Miłego oglądania życzy TEL-KAB, dostawca telewizji Ultra i światłowodu w Twoim domu.
Te imprezy od lat cieszą się niezmiennym zainteresowaniem wśród pruszkowian i to bez względu na wiek. Tak było i tym razem. Miłośnicy pląsów na świeżym powietrzu gromadnie przybyli osiemnastego lipca do Parku Kościuszki na pierwszą w tym roku miejską potańcówkę. I choć powodów udziału w tej imprezie było wiele, to efekt był zawsze ten sam. Świetna zabawa i uśmiech od ucha do ucha.
Dlaczego zdecydowaliście się dzisiaj tutaj przyjść na tą potańcówkę?
A przyznaj się.
Mam się przyznać, to szkoda mi kasy na lekcję tańca.
Adam chciał się nauczyć tańczyć, uznaliśmy, że to dobre miejsce.
Dla nas najważniejsze jest nie, żeby potańczyć, ale w ogóle, żeby z domu wyjść. To jest najważniejsze. A przy okazji posłuchać muzyki.
Kogoś zapoznać? O, <laughs> jakiegoś, jakiegoś młodego.
Dlaczego państwo dzisiaj zdecydowali się przyjść na potańcówkę?
Czy pan będzie odbijał tą panią, czy nie? Nie. Proszę pana, ja tu chodzę od siedemdziesięciu lat. To była moja harcówka. Także tu jeszcze trawa rosła, my żeśmy się bawili tutaj. Jako harcerze.
A pani?
A pani? Pani lubi takie imprezy. Nie za bardzo może aż tak skakać, <laughs> ale lubi takie imprezy. Spotkać się z koleżankami, seniorkami, z kolegami.
kolegami.
Fajnie jest.
No dowiedzieliśmy się z Facebooka, że jest ta potańcówka, lubimy tańczyć, więc jesteśmy.
Lubię potańczyć, a teraz już po prostu by słabo się czułem, bo nie byłem trzy tygodnie na zabawie. Ja już nie wiem, mówię, trzeba czym prędzej ruszyć. Całe szczęście, że tu się pokazała zabawa.
O muzyczną stronę zadbał D J Kamil Gawarski. Znane i lubiane przeboje sprawiały, że nogi same niosły do tańca. Radosna atmosfera, dobre humory i fajna pogoda dopełniły reszty. Nikomu nie chciało się wracać do domu. Każdy czuł niedosyt.
Myślicie, że tego typu wydarzeń, potańcówek w Pruszkowie powinno być znacznie więcej?
Tak, oczywiście.
Tak, jasne.
Chodziliśmy kiedyś, chyba co dwa tygodnie były tutaj zabawy. No właśnie na powietrzu, fajnie.
Za, za tych potańcówek powinno być więcej i nawet powinien być w, te, w zamkniętych jakichś lokalach, bo to różnie bywa. Tutaj ten, ten, ta posadzka nie za bardzo jest, ale jak jest podłoga taka, gdzie jest troszkę poślizg, to dużo lepiej wychodzi.
Fajne jest wydarzenie, naprawdę.
tak, Tak, jest fajnie.
Jest dużo ludzi, wszyscy się dobrze bawią, myślę, że tak.
tak. Tak.
Jesteście pierwszy raz tutaj?
Tak.
Tak, tak, tak.
Niedawno się wprowadziliśmy.
Zdecydowanie. Tak jest. Ja uważam, że chętnie by przychodzili.
Więcej, bo co to jest? W tym roku tylko dwa tańce tutaj mają być.
Ale seniorzy chętnie się bawią, naprawdę. Gdyby nie seniorzy, to by chyba tu pusto było.
Następna potańcówka w Parku Kościuszki odbędzie się dwudziestego drugiego sierpnia. Zachęcamy wszystkich do udziału. Zapewniamy, kto spróbuje, na pewno nie pożałuje.